Ach, widzowie. Znów mnie tydzień nie było na tym kanale. Fajnie. Dzisiaj mam dla was bardzo specjalny film, ponieważ to już będzie chyba dziewiąty odcinek z bezsensownych gier. A w 10. odcinku z bezsensownych gier będą znów babsy, więc zapraszam za 2 tygodnie właśnie na babsy. No a teraz intro. Okej, dzisiaj gramy w Trainer of Monsters i jest to, kuźwa, coś dziwnego. Pff. Dobra, wybieramy potwora. To jest Scorbunny, Seadra. Znaczy teraz musimy też shotgunem, bo to jest Pokemonów. To jest według mnie Seadra, Munchlax, Nidoran i to jest albo Golbat, albo Crobat. Nie wiem, nie jestem pewien. Chyba bierzemy Scorbunny'ego, pseudo Scorbunny'ego. <gasps> To jest ten, jak on ma Volcanion, a to jest Zapdos. Co to jest? To wam to zaznaczę znowu. Co to jest? What the fuck is this? My friends. What the fuck is this? O, tej otwieramy <laughs> backpack. O. Dobra, mamy kloce mamy. Dobra, to jest, bo to jest też. Pa, budujemy. Dobra, no, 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 już, kuźwa, zarąbista gra. Od jaksy, dobra, chcę diaksy sobie zrobić. O, dobra. Łapiemy Pokemony. <gasps> Scorbunny, elo mordo, no siema, siema. I jajka są tutaj, nawet w tej grze jajka. Dobra. Gdzie je są jakieś monsters? Uuu, wow, wow. Diaksy wykopałem. Nie. Chwilę sobie pogramy pewnie w tą grę. <laughs> Dobra, używamy ataku. Kurwa. Ha, tym można ruszać. To jest bardzo bezsensowna gra.
Wow, top 10 anime fights. Top 10 anime fights. <laughs> To jest serio top 10 anime fights. Jebany królik kontra jebany gówno. Paweł, jak wygramy z tym gównem, to <laughs> wygramy. <laughs> I kończymy odcinek. Dobra, chodź tutaj. Chodź tutaj, skurczybyku. No, no, no. No, ogniste ataki, no, pozdro, bojku, pozdro. Fajnie jest. <gasps> Tu, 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 tun, tun, tun. To było takie Shooting Stars. I ostatni cios! I okej, odinstalowujemy tą grę, bo to gówno. Do następnego odcinka, pa.